Kraków, perła wśród europejskich miast. Przez kilka stuleci stolica Polski. Szczęśliwie przetrwał wojny i kataklizmy. Nazywany bywa miastem królów i świętych, a doskonałym tego przykładem jest Wawel. Wawel to potężne wzgórze wznoszące się wysoko nad krakowskim Starym Miastem i rzeką Wisłą, zamieszkane przez ludzi już w czasach prehistorycznych. Z czasem powstały tu gród i zamek, siedziba książąt i królów, a także jedna z najpiękniejszych w Europie katedr. To miejsce pochówku władców Polski, bohaterów narodowych, a także świętego Stanisława ze Szczepanowa, biskupa i męczennika, patrona Krakowa i całej Polski. Nakręcić kilkadziesiąt godzin filmu dokumentalnego o znaczeniu Wawelu dla dziejów Polski, o wszystkich ważnych wydarzeniach, które miały tu miejsce, to żaden problem. Wyobrazić sobie historię Polski bez Wawelu to po prostu niemożliwe. Konfesja świętego Stanisława to centralny punkt katedry na Wawelu. Położona między królewskimi grobami, nazywana bywa ołtarzem ojczyzny. Była świadkiem królewskich koronacji i ślubów. To przed konfesją świętego Stanisława składano wrogie sztandary po zwycięskich bitwach. To w cieniu konfesji świętego Stanisława dojrzewała wiara młodego Karola Wojtyły. Ale wtedy nastąpił moment dramatyczny dla niego i dla wszystkich Polaków. Wybuchła druga wojna światowa i rozpoczęła się niemiecka okupacja.
Przyszłemu papieżowi mocno utkwił w pamięci tragiczny dzień, gdy hitlerowskie Niemcy napadają na Polskę. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w opustoszałej katedrze na Wawelu ksiądz Kazimierz Figlewicz odprawia mszę świętą. Ministrantem jest student Karol Wojtyła. Nagle wyją syreny alarmowe. Po chwili zaczyna strzelać artyleria przeciwlotnicza. Spadają pierwsze bomby. Zabytkowe mury katedry drżą od wybuchów. Rozpoczyna się wojna, która pochłonie kilkadziesiąt milionów ludzkich istnień. Sama Polska straci sześć milionów obywateli, w tym trzy miliony Żydów, zamkniętych początkowo w gettach, potem bestialsko mordowanych w niemieckich obozach zagłady. Dwudziestoletni Karol Wojtyła patrzy na to piekło na ziemi. W jego sercu powoli rodzi się powołanie kapłańskie. Czarny krucyfiks pochodzi z czternastego wieku i wiąże się z historią świętej Jadwigi. Córka Ludwika Węgierskiego była postacią absolutnie niesamowitą. Królową Polski została, gdy miała dziesięć lat. W wieku jedenastu lat gorąco modliła się przed tym krucyfiksem, bo życie postawiło przed nią ciężki wybór. Panowie polscy chcieli, aby wyszła za mąż za poganina, za dużo starszego od niej litewskiego księcia Jagiełłę. W efekcie cała Litwa miała przyjąć chrzest. Miał to być też pierwszy krok do budowy polsko-litewskiego imperium, które w siedemnastym wieku stanie się największym krajem Europy, liczącym niemal milion kilometrów kwadratowych powierzchni. Ale mała Jadwiga, chociaż nad wiek dojrzała i inteligentna, bała się, miała wątpliwości. I wtedy przemówił do niej sam Jezus. Miał powiedzieć: czyń, co widzisz. To znaczy, podobnie jak On, czasem warto poświęcić jakąś część samego siebie, by doprowadzić do czegoś wielkiego i wspaniałego dla innych. Przed tym krucyfiksem długimi godzinami modlił się także Karol Wojtyła, jako młody chłopak, potem jako ksiądz, biskup, wreszcie jako papież. I dziś każdy z nas, każdy, kto przybędzie na Wawelskie Wzgórze, odwiedzi wawelską katedrę i stanie przed czarną figurą Chrystusa, może usłyszeć dokładnie te same słowa, co święta Jadwiga i święty Jan Paweł drugi. Czyń, co widzisz.
To jest sarkofag Tadeusza Kościuszki, bohatera walk o niepodległość Stanów Zjednoczonych i wolność Polski. Jesteśmy w krypcie świętego Leonarda, datowanej na przełom jedenastego i dwunastego wieku. To najstarsza część katedry na Wawelu. Znajdują się tu groby polskich królów i właśnie narodowych bohaterów. A przed tym ołtarzem drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Karol Wojtyła, ubrany w czarny ornat, odprawił swą pierwszą w życiu mszę świętą, tak zwaną mszę prymicyjną. A właściwie były to trzy msze prymicyjne. Jak to możliwe? W dzień zaduszny Kościół szczególnie gorąco modli się za dusze zmarłych, a każdy kapłan ma prawo odprawić trzy msze święte. W przypadku Karola Wojtyły był to opatrznościowy znak. Mógł modlić się za swoją matkę, która zmarła, gdy miał dziewięć lat, za swojego brata, który odszedł, gdy Karol miał lat dwanaście, i za ojca, który zmarł pięć lat wcześniej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Ten człowiek, który miał być nazywany Ojcem Świętym, papieżem dla całego świata, z ludzkiego punktu widzenia wchodził w dorosłość jako osoba zupełnie osamotniona. Schodzimy już z Wawelskiego Wzgórza, żeby ulicami Starego Miasta, przez rynek główny, Bramę Floriańską i Barbakan dotrzeć do kolejnego miejsca, bez którego nie sposób zrozumieć, kim był Karol Wojtyła, święty Jan Paweł drugi.
Niektórzy odwiedzający Kraków turyści sądzą, że wystarczy zobaczyć tu tylko dwa kościoły. Kościół Mariacki i katedrę na Wawelu. Ale to coś gorszego niż zbrodnia. To błąd. Warto obejrzeć między innymi ten piękny kościół, kościół świętego Floriana, którego początki sięgają dwunastego wieku. To właśnie wtedy książę Kazimierz Sprawiedliwy poprosił papieża Lucjusza trzeciego o relikwie świętego Floriana, rzymskiego legionisty i męczennika z czwartego wieku. Papież zgodził się. I właśnie tu zaczyna się legenda. Papieski legat jechał do Krakowa na wozie ciągniętym przez woły, ale woły zatrzymały się na tym miejscu i nie chciały ruszyć do przodu. Uznano, że to znak. Tu musi powstać kościół pod wezwaniem świętego Floriana. Ta świątynia jest bardzo mocno związana z historią Polski i Krakowa. To jest miejsce, które rozpoczyna tak zwaną drogę królewską, prowadzącą przez rynek główny aż na zamek na Wawelu. Ale jest to również świątynia bardzo mocno związana z biografią Karola Wojtyły, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku został tu wikarym. I to właśnie tu, przy kościele świętego Floriana, okazało się, że jego żywiołem, pasją i powołaniem są ludzie młodzi. Grupę młodych ludzi skupionych wokół księdza Karola Wojtyły nazywano nie tylko środowiskiem, ale też paczką, rodzinką albo wujkowym towarzystwem. Wspólne spotkania i wyjazdy, na przykład w góry, na narty czy na kajaki, dawały księdzu Karolowi Wojtyle, wikariuszowi z kościoła świętego Floriana, niezwykłą możliwość wglądu w serca, dusze i umysły tych młodych ludzi. Towarzyszył im w najważniejszych życiowych decyzjach, w rozterkach, w wątpliwościach. Patrzył, jak rodzą się ich pierwsze poważne miłości, a potem udzielał ślubów, chrzcił dzieci i wnuki. To zresztą coś niezwykłego, że ta przyjaźń przetrwała do samego końca, aż do śmierci świętego Jana Pawła drugiego. W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, tuż po swoim wyborze na stolicę Piotrową, Jan Paweł drugi pisał w odpowiedzi na list od swoich młodych niegdyś przyjaciół: skoro piszecie, że kajak zamieniłem na łódź Piotrową, to widzicie, że trzeba mi teraz jeszcze więcej wioślarzy.
Wujek. Tak o swoim duszpasterzu mówili młodzi ludzie, którzy jeździli na wycieczki z księdzem Karolem Wojtyłą. Wujek był jednym z nas, ale równocześnie był duszpasterzem dla ludzi, którzy z nim wypoczywali, wspominał jego przyjaciel Gabriel Turowski. A sam ksiądz Wojtyła pisał w tamtym czasie, że wycieczka ma być dobrze przygotowaną improwizacją. Ksiądz powinien być gotów rozmawiać z młodymi o wszystkim. O filmach, o książkach, o pracy zawodowej, o badaniach naukowych, a nawet o jazzbandzie. Czymś, co głęboko zapisało się w pamięci uczestników wycieczek z księdzem Karolem Wojtyłą, a zarazem, jak na tamte czasy, prawdziwym ewenementem były msze święte, podczas których za ołtarz służył odwrócony do góry dnem kajak albo kamień na leśnej polanie, chociażby w Dolinie Chochołowskiej w Tatrach. Tylko człowiek, który jako ksiądz miał tak odważne, otwarte i nowatorskie podejście do młodych, który tak doskonale ich rozumiał, mógł potem jako papież wpaść na pomysł zorganizowania Światowych Dni Młodzieży.